Cześć. O, jesteśmy teraz w Virginii, w Richmond. Odbieramy klientowi takiego rocznego Forda Bronco. Fajne autko, pali. A dużo części w środku. A także klient będzie chyba zadowolony. Odebraliśmy go, bo nie mogliśmy znaleźć kierowcy na weekend. Przez weekend już by leciał storage, czyli opłaty parkingowe. A, a i tak przy okazji jechaliśmy w tym kierunku, więc, więc zabieramy, zabierzemy to po prostu e, przy jakiejś tam małej okazji. Także są, są całe lampy. Tak jak widać, jedna, druga. A ta jest trochę pęknięta, klosz, ale może klosz jest do wymiany, bo widzę, że jest, da się go kleić. To jest przedni zderzak, jakieś blendy, czy belka, osłony pod silnik. Nie, zderzaka nie ma. Zderzak jest metalowy. <clears throat> No, także często jest tak, że, że te samochody jeszcze są z tymi wszystkimi częściami w środku, bo po prostu były rozebrane do e, opinii rzeczoznawcy, żeby ocenić e, wielkość szkody. I często jest taka niespodzianka, że na zdjęciach tego nie ma, a autko przyjeżdża i klient ma e, po prostu niespodziankę, bo jest bardzo dużo rzeczy, które jeszcze da się wykorzystać. Na przykład ta jedna lampa, która widać, że nie jest uszkodzona, druga jest pęknięta. A co tam mamy? Tutaj mamy jakieś elementy pasa przedniego, jakieś plastiki wlotowe, osłona pod silnikiem, blenda, część przedniej atrapy Bronco. Bardzo fajne autko. Nie pytajcie, za ile kupił, bo to są jakieś tam prywatne rzeczy naszych klientów. My nigdy tego nie zdradzamy. Nawet jak pytacie w komentarzach e, często na Facebooku ile, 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 to my możemy wycenić coś podobnego albo z podobną szkodą, ale nigdy, nigdy nie powiemy nikomu, za ile dany pojazd był kupiony, bo to jest po prostu tajemnica e, tego danego e, klienta i, i no i byłoby tak nie, nieelegancko, nieładnie, gdybyśmy ujawniali, za ile e, kto kupił dany pojazd, więc, e, więc tego też nie robimy.
Tak, możecie zobaczyć prawie nowy samochód i pewnie wyjdzie kogoś w Polsce, no nie wiem, połowę, może sześćdziesiąt procent ceny tego, co by zapłacił na rynku europejskim. Pali, jeździ, a chłodnice wszystkie są całe. Tutaj te elementy widać, że są typowo poodkręcane, nawet maska nie jest uszkodzona, troszeczkę jest zadrapana rożkiem. Także jeszcze zostaje ta sama maska, a zderzak zostaje z czujnikami. No, taka, taka typowa kosmetyka, więc czasem zdarzają się takie pojazdy, które w zasadzie można je nazw- nazwać później bezwap- bezwypadkowymi, bo taka szkoda to jest nawet nie tyle szkoda yy, parkingowa, no albo można powiedzieć, że jest to szkoda parkingowa, no jest, to jest kosmetyka. To jest wykręcić jeden element i przykręcić drugi. Jeśli ktoś będzie miał te elementy w kolorze, to, to dalej zostanie oryginalny lakier. No tutaj możemy zobaczyć jakieś takie drobniutkie zadrapania, jakaś ryska drobna, więc to w zasadzie do, do przepolerowania tylko. No dobra, to ja się już pakuję, bo, bo jeszcze mamy kilka godzin jazdy do Wilmington, do północnej Karoliny i to auto będzie wysłane właśnie stamtąd. Także jak tylko kontener odstawimy do portu, to dokładnie, idealnie po jedenastu dniach zam- zamelduje się w Antwerpii. I stamtąd już tylko kawałeczek na rozładunek do magazynu w Holandii, gdzie dokonujemy wszystkich odpraw celnych, procedur i e, jak to jest, e, jak już klient przejdzie te wszystkie procedury i pojazd jest odprawiony, to, e, to zabieramy to lawetami pod wskazany adres do Polski. I tak to wygląda, to jest bardzo proste. Zgłaszacie się do nas, płacacie jakiś tam depozyt, licytujecie. E, i za którymś razem przeważnie się udaje, czasem za pierwszym. Um, nie zawsze za pierwszym, ale często tak. Jak nie za pierwszym, to nawet za piątym, ale jesteście w stanie ustrzelić taką okazję właśnie. Także ja już się zbieram. A wszystkiego dobrego na weekend. Cześć.